Czego widzowie mogą spodziewać się po Niepewności, gdy pójdą we wrześniu do kina?
Eee, pięknych plenerów, pięknych koni, pięknych zdjęć. Takiej historii, która z jednej strony jest uniwersalna, a z drugiej jest niezwykła. Uniwersalna, bo jest o miłości, a niezwykła, bo wreszcie żeśmy tego Adama Mickiewicza zdjęli z pomników i chyba tak powinniśmy do niego podchodzić. Czytajmy go jak współczesnych autorów. I już.
Ja ją kocham i to od dawna.
Czyżbyś zapomniał już o Felii?
Czasem trudno jest znaleźć odpowiednie słowo.
Maryla jest różnoraka, jest, mam wrażenie, znaczy mam nadzieję, wielopłaszczyznowa, jest niejednoznaczna, jest, yy, mogę trochę tak powiedzieć, że jest postacią tragiczną w tym filmie. Na początku jest mocno zaczepna, co może niektórych zastanawiać, czemu aż tak bardzo. Ja tak miałam przynajmniej, jak oglądałam ten film. E, ale myślę, że człowiek, który jest gdzieś tam uciśniony z jakichś okoliczności zewnętrznych, to, jest, to właśnie w, w, wydatkuje się tym, nie wiem, czy istnieje słowo wydatkuje, że jest taki hop do przodu, jeśli mogę w takim potocznym y, określeniu powiedzieć. Że, że uchodzi za pewnego siebie, a tak naprawdę gdzieś głęboko czuje się mocno ściśnięty.
Choć jej kto kocham mówił po sto razy. Nie rzekła nawet i lubię.
Liczy się chwila. Ta, która trwa.
Wybranie przede wszystkim takich pięciu, sześciu dni z życiorysu Mickiewicza, o którym naprawdę nic nie wiadomo. W trzech listach są tylko opis, że tam były gruszki, jabłka i było fajnie. I stworzyć można było historię, opierając się o, o charaktery bohaterów. Mickiewicza, Zana, Maryli, Franciszki i Michała. I w tym te pięć osób plus pojawiający się hrabia Puttkamer, to, jest, to są najważniejsze osoby dla tego dramatu.
I zapisałem na końcu pytanie, co mnie natchnęło, przyjaźń czy kochanie.